Czy to jest dobre tłumaczenie w modlitwie pańskiej? Nie wódź nas na pokuszenie, bo tam jest w Ewangelii: nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie.
Słowo, które język grecki nazywa pokusą, to ma podwójne znaczenie. Pierwsze znaczenie to jest próba. Wystawiać kogoś na próbę. A drugi sposób to doprowadzić do złego. Ktoś prowadzi drugiego do złego. Jest winny grzechu cudzego. Od takiego grzechu mnie zachowaj. Ale również wspomagaj mnie wtedy, kiedy ja mam przyjąć Twoją wolę. To jest, to jest podwójne znaczenie tego słowa peirasmos. I oznacza właśnie jedno próba, na którą Pan Bóg ma prawo wystawiać, jak Abrahama wystawił na próbę, a druga to jest prowadzenie do złego, które Panu Bogu nie możemy przypisywać. Pan Bóg niczego, nikogo do złego nie prowadzi, tylko wystawia na próbę. I to znaczenie jest w tym nie na, pokusz, na pokuszenie. To pozostał język ten staropolski i nie chcą go zmieniać już, tak się przyjął, ale znaczenie jest te, te, takie. Nie to pierwsze, że doprowadzi do złego, tylko że wystawia na próbę.
By hartować człowieka.
Jesz- jeszcze?
By hartować człowieka, tak?
Tak, właśnie.
A czy tam był problem tłumaczenia Hieronima?
Co?
Hier, Hieronim po, pomylił się?
Tak, jest. Hieronim przyjął to pokuszenie staropolskie.
A Hieronim jest jaśniejszy, bo jest trzeci wiek. No a potem już wujek to, które Hieronim przetłumaczył, to peirasmos, też dwuznaczność była. To wtedy ten wujek pokuszenie zostawił. A słowo pokuszenie to już my, my kuszenie rozumiemy jako namawianie kogoś do złego, do grzechu. A to sobie wykluczyć to. Bo nie do grzechu Pan Bóg jest prowadzi, tylko na próbę wystawia.